To wiek, który wymaga się. Mam ponad 30 lat. Mój chłopak ledwo zdał.
Later.
Ubieraj się, śmieciu, jedziemy na koniec świata na święta.
Że co kur...
6 months later.
I już jesteśmy.
No, jesteśmy na miejscu.
Max?
Witam w naszej krainie choinek. Tutaj możecie sami, Ale także poznać
Zostać choinką.
Hydraulika!
Przyjechaliśmy kupić najlepsze drzewko.
Utkaj się, kurwa, bo zrobię z ciebie bekon zaraz.
Trafiliście.
Interesuje mnie jedno drzewko.
Krzyżowanie biedronki.
Na pewno się domyślasz. Wysoka nie może być przekrzywiona i musi mieć gałęzie wszędzie dookoła. Innymi słowy, ma być idealna.
Drzewka idą.
Święty Zobacz, jaka długa jest ta kolejka, Max.
Hydraulik!
Jeśli mamy w niej stać, wykupią nam wszystkie.
Krzyżowanie biedronki.
Ta ma gałęzie wszędzie dookoła, ale jest za mała.
Kurwa!
Ale jest przekrzywiona. Cześć! Wybraliście naprawdę piękne Idziesz porozmawiać z Mikołajem?
Gotojówki!
Się wie.
I co tam powiesz, że wspieram komunizm? To gejowe!
No, mam nadzieję, że mam nadzieję.
Martw się, Ruby. Nie ma. Znajdziemy.
A ty dokąd?
Na razie, wypierdalam.
2,000 years later.
O!
Co o niej sądzisz, Max? Święty Mikołaj! No nie!
O kurwa, Yeti!
Max! Święty
Hydraulik! Kurwo pierdolona, żebyś się tym syfem od własnej babki zaraził.
Więc o co poprosiłeś świętego Mikołaja?
Och, Max, to moja idealna choinka!
A few moments later.
Z okazji Bożego Narodzenia zaśpiewamy wam piosenkę.
Mur jest wysoki i mocny, za murem jest drzewo i gwiazda. Drzewo podważa mur korzeniami, gwiazda nadgryza kamień jak mysz. Za sto... Jak można mi przerwać?
Śpiewaj!
Ja pierdolę!
Śpiewaj dalej!
Ja kurwa robię z siebie błazna w dupę! Śpiewam piosenkę jak ostatnia pizda z TVN-u! Jak celebrytka kurwa z elektrodą w dupie, silikonem w cyckach, botoksem w ryju! Żadnego kurwa szacunku do mojego wyrazu artystycznego!